Czołem! Muszę wam opowiedzieć jedną historię, która mi się ostatnio wydarzyła w pubie, bo jak komuś tego nie powiem, to mi teraz łeb wybuchnie, nie? Siedzę sobie w pubie z kumplami, wszystko w porządku i od pewnego czasu zacząłem obserwować bar, ponieważ przy barze siedziało dwóch gości. Powiedzieć, że byli pijani, to jest nic nie powiedzieć, po prostu napierdzieleni. Siedzą na takich dwóch krzesłach tak barowych, na takich dwóch wielkich, wysokich hokerach, nie wiem, z 10 metrów wysokości. I jeszcze do tego walą szoty wody oczywiście, bo im za mało, więc trzeba walić teraz wódeczkę. I po jakimś czasie jeden z tych gości, który był najbardziej pijany, ja nie wiem, czy on stracił przytomność, ale zemdlał nagle, spadł z tego hokera, głową uderzył o ziemię, mega huk w całym pubie. Ludzie wpadają w panikę, wszyscy się wokół niego ustawili, nie wiedzą, czy dzwonić po karetkę, czy on po prostu nie żyje, że już nie ma sensu. I wyobraźcie sobie, że po jakichś 2 minutach ten gość, jak gdyby nigdy nic, wstaje z ziemi, podaje rękę swojemu kumplowi i mówi: stary, ja spierdalam, bo zaraz zasnę. <laughs> Po prostu umarłem, jak to zobaczyłem. O kurde. A tak a propos, to od pewnego czasu mam taką mega krostę na dupie, ale to jest historia na inny temat. Trzymajcie się, cześć.